Wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. I w pierwszym czytaniu słyszymy dzisiaj historię Naamana, jego uzdrowienie. Bardzo ciekawy jest ten motyw, kiedy Naaman przyjeżdża do Elizeusza i oczekuje, że ten zacznie jakieś czary nad nim, że jakieś wielkie rzeczy będzie, a on mówi przez posłańca: idź, obmyj się 7 razy w rzece, w Jordanie. Oburzył się, rozgniewał się, chciał wyjeżdżać, ale dobrze, że miał sług, którzy zatrzymali go i mówią: to jest tak proste, nie możesz tego zrobić. Zrobił to, zanurzył się 7 razy w Jordanii, został uzdrowiony. Wtedy zrozumiał, że nie chodzi tu o rzekę taką czy inną, ale chodzi o posłuszeństwo i wiarę. Czasem nam też chce się jakichś wielkich rzeczy i w wierze też czasem coś nadzwyczajnego, jakaś wielka pielgrzymka, jakieś wielkie wydarzenie religijne. A bardzo trudno jest nam zachowywać taką zwykłość, taką codzienność, żeby się rano, wieczorem pomodlić, ale też w życiu czasem chcemy czegoś nadzwyczajnego, a trudno jest nam robić te zwykłe, codzienne rzeczy i obowiązki. Matka Teresa z Kalkuty mówiła, że nie zawsze potrafimy zrobić rzeczy wielkie, ale zawsze możemy małe rzeczy robić z wielką miłością. Spróbujmy dziś być takimi wiernymi w tych codziennych, zwykłych, małych rzeczach i czynić je z wielką miłością. Pozdrawiam serdecznie z Nojabrska. Pozdrawiam szczególnie wszystkie panie w tym szczególnym dniu w Rosji. To jest jeszcze bardziej uroczyście świętowany ten dzień. Modlimy się za wszystkie panie. Życzę, żeby każda kobieta była obrazem Najświętszej Maryi Panny. Wszystkiego dobrego, niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z Panem Bogiem.